Dzień dobry. Witam Was serdecznie na naszym kolejnym matematycznym spotkaniu. Dzisiaj przed nami zagadka ho, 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 nie lada. Znalazłam ją na stronie w w w kropka salagier kropka p l i chodzi w niej o to, aby jednym ruchem przełożyć jedną słomkę bambusową tak, aby równość była prawdziwa. Bo ta równość jest oczywiście nieprawdziwa. jeden dodać dwa równa się osiem. Oczywiście nie. Oczywiście nie. Natomiast wystarczy dokonać takiego ruchu jedną tylko słomką bambusową, aby ta równość zmieniła się w równość prawdziwą. Proponuję Wam zatem w tym momencie dobrze się przyjrzeć, zatrzymać nawet na chwilę film, bo za chwileczkę pokażę Wam, w jaki sposób ja to wykonałam. Mam nadzieję, że dobrze. I wyszła mi poprawna równość. Przyjrzyjcie się zatem, bo uwaga, uwaga, pokazuję moje rozwiązanie. Otóż, moi drodzy, ja dokonałam, popatrzcie, zmiany w ten sposób, że z tego wyniku, który mi wskazuje osiem, wzięłam sobie tę dolną tutaj bambusową słomeczkę i przeniosłam ją do ym, jedynki, ustawiając tę słomeczkę u góry nad jedynką, tak żeby mi stworzyła daszek, który zmienił mi jedynkę w siódemkę. A zatem siedem dodać dwa równa się dziewięć. Tutaj nie mam tej bambusowej y, słomki. Znalazła się ona tutaj. Jeszcze raz Wam to pokażę. Jak to wygląda? Popatrzcie. Zauważacie różnicę? Widzicie, widzicie, w jaki sposób udało mi się dokonać tej zmiany? No, oczywiście jest to y, taka zagadka logiczna, może nie tyle matematyczna, co logiczna, ale jest to zagadka typu bardzo dobrze rozwijająca nasz umysł, nasze wyobrażenie, nasze logiczne myślenie. I oczywiście zachęcam Was do rozwiązywania tego typu y, łamigłówek, y, zagadek. Y, znajdziecie wiele y, tego typu właśnie zagadek, łamigłówek, ale nie tylko, bo i rebusów, i, i labiryntów, i kolorowanek na stronie w w w kropka salagier kropka p l. Tam przynajmniej znalazłam to dla Was dzisiejsze zadanie i mam nadzieję, że chętnie będziecie wykonywać tego typu logiczne, umysłowe działania. A zatem do zobaczenia. Pa!